Ale to musi być ładny strzał. Też.
Dobra, a ja witam w pierwszym odcinku, jak gramy z Przemkiem. Przemek strzela, ja będę nagrywał. Jestem za bramką, boję się, że dostanę, albo Przemek przewali nad bramką. Dobra, drugi strzał. Przemek przygotowany do strzału. Rozbieg strzela. <laughs> Fuck, znowu niecelnie. Tego nie nagrałem, akurat nie uchwyciłem. Dobra, trzecie podejście Przemka teraz. Dalsze trochę. Tam jest Przemek. Czwarte podejście. W końcu był. Dobra, teraz będzie piąte podejście Przemka. Ja zrobiłem przerwy. Ale dobra. Piąte podejście Przemka. Taki rozbieg. Szóste podejście. Bramka. Druga. Z sześciu strzałów druga bramka.
Jest git.
Siódme podejście. Zrobimy tak do 10 podejść, a potem już zrobimy już taką przerwę. I gol. Przy siódmym podejściu kolejna bramka. Ósme podejście. Piękna siatka. Dziewiąte podejście. Przedostatnie. Potem kończymy nagrywanie.
Niecelny. Jeszcze jedno. 10. podejście teraz. Czyli ostatnie podejście Przemka. Przy strzale w cieniu. Za bardzo go nie widać.